Cześć, tu Rafał. Witam Was serdecznie. Kolejny odcinek i tak jak obiecałem ostatnio, będzie o wózku Cybex, Cybex Libelle. Jest jeden z najmniejszych wózków spacerowych. Myślę sobie, że wielu z Was się szykuje do podróży. Ostatnio odwiedza mnie wielu rodziców, którzy mówią: ok, mamy fajny wózek głęboko spacerowy, ale chyba będzie zbyt dużym wózkiem, żebyśmy go zabierali w podróż, chociażby do samolotu. Niektórzy wolą podróżować pociągiem, albo mają nieduże auto, albo mają auto, które ma sporo miejsca, ale mają też sporo bagaży i zawsze pytają o kompaktowość wózka. Także ten wózek jest mega kompaktowy. Naprawdę jego waga pięć i dziewięć kilograma, ale też rozmiary. Zobaczcie, jak się go składa. Możemy go złożyć właśnie w taką kosteczkę. Można sobie go schować pod pachę. Jeżeli wejdziecie z nim do samolotu, to spokojnie możecie go przechować jako bagaż podręczny. Jest tak niedużych rozmiarów, zmieści się praktycznie wszędzie. Nazywamy go takim towarzyszem podróży. Myślę, że to jest wózek, który warto wziąć pod uwagę, jeżeli wyjeżdżacie. Możecie też go wziąć pod uwagę jako taki na przykład drugi wózek, coś lekkiego. Ostatnio z moją żoną rozmawiałem, że przydałby nam się chyba jeszcze jeden wózek, bo mamy fajną spacerówkę, ale czasami potrzebuję czegoś właśnie, co szybko się składa, rozkłada, co jest w miarę lekkie, no bo wiadomo, każdy z nas szanuje kręgosłup i też nie zajmuje dużo miejsca. No my, jadąc z piątką dzieci, potrzebujemy trochę tego miejsca w aucie, także taki wózeczek, który składa się w taką kosteczkę, jest wyśmienity. No dobra, ktoś powie, no tak, opowiadasz o nim fajnie, ale pewno dla takich małych dzieci tylko. No tak, dla małych, bo możemy go używać już od pierwszych miesięcy. Na ten stelaż możemy wpiąć fotelik samochodowy i już od pierwszych tygodni waszego dziecka możecie transportować w tym wózeczku, ale może być też taka sytuacja, że potrzebujecie przewieźć trochę starsze dziecko i tutaj jest homologacja. Kto zgadnie? Tak, do dwudziestu dwóch kilogramów. Ale muszę Wam powiedzieć, że jeżeli będziecie przewozić te starsze dzieci, to pamiętajcie, że tutaj jest tylko jazda w jednym kierunku, czyli przodem do kierunku jazdy, ale uspokajam, jest również pozycja do odpoczynku, do spania. Możemy rozłożyć oparcie, podnóżek również jest rozkładany. Myślę, że zapewni to komfort Waszemu dziecku. No i jak każda porządna spacerówka, musi być rozkładany daszek. Ten wózek jest niedużych rozmiarów, więc adekwatnie do tych rozmiarów wygląda również daszek. No dobra, ale jeżeli ktoś spojrzy na jego nieduże koła, to powie, no ciekawe, gdzie nim wyjedziemy. No i tutaj chyba trzeba spojrzeć uczciwie na sprawę. To jest wózek głównie na podróże albo na jakieś takie krótkie przejażdżki, głównie po mieście, po równym terenie, chociaż jakby zdarzyły się jakieś nierówności, ma ten wózek również amortyzację, pomoże troszkę w płynnej jeździe. No jeżeli zdarzy Wam się jakiś spacer tym wózkiem i zrobić jakieś małe zakupy, to spokojnie. Jest nieduży, co prawda, ale jest Kosz na zakupy możecie spokojnie przechować wszelkie drobiazgi, no bo jeżeli ktoś jedzie na większe zakupy, no to wiadomo, że robi to autem. Podsumowując, jeżeli szukacie czegoś bardzo lekkiego, czegoś, co się świetnie składa, macie już jakiś wózek, ale potrzebujecie czegoś ultralekkiego, kompaktowego, wybierzcie Libelle. To będzie ciekawa propozycja. Myślę, że Was zachęciłem. Jeżeli tak, proszę o kciuk w górę. Jeżeli jesteście po raz pierwszy, subskrybujcie nasz kanał, żeby być z nami na bieżąco. A jeżeli nie macie jeszcze zdania na temat tego wózka i zachęciło Was to nagranie, koniecznie przyjedźcie do mnie. Pryzmaty trzydzieści, Warszawa. Jesteśmy od poniedziałku do soboty. Tam jest na dole kontakt do nas, warto zadzwonić. Można też napisać, umówić się na wizytę, żeby spokojnie dostać jednego z naszych doradców, który pomoże Wam w prezentacji tego wózka oraz wielu, wielu innych modeli. A jeżeli nie masz możliwości przyjechania do nas, nic straconego. Na dole również jest link do naszego sklepu online. Możesz kupić również ten wózek. Zachęcamy. W świetnej cenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć!